Witamy wszystkich na kanale Master Sri Akarshana Polska, gdzie tłumaczymy nauki o miłości, prawie przyciągania i manifestacji. W dzisiejszym odcinku poznacie trzy sygnały, jak rozpoznać swój bliźniaczy płomień. Pamiętaj, jeśli jesteś tu nowy, to subskrybuj, zostaw lajka i włącz powiadomienia, aby nie opuścić następnego odcinka.
What's up guys, namaste to everybody.
Witam wszystkich.
It is Sri Akarshana here, and in this video I'm going to break down the three signs that you have met your twin flame.
W tym wideo przedstawię Wam trzy sygnały wskazujące na to, że spotkałeś twój bliźniaczy płomień.
Now, we're gonna dive So the first thing, the first sign is that it all kicks off super, super fast.
Przejdźmy od razu do rzeczy. Pierwszym sygnałem jest to, że wszystko zaczyna się super szybko. Od razu zakochujecie się w sobie, czujecie do siebie pociąg, który jest jak magnes.
You like fall instantly in love, and your attraction to each other is like this magnet, and everything's coming together and you can't stop it.
Nie możecie się powstrzymać. Wszystko wspaniale się układa i pałacie do siebie miłością.
It's like non-logical and emotions flowing, and this love flowing like crazy, and you're like, oh my god, I've never experienced this before, what's going on?
Wszystko odbywa się jak w szaleństwie. Myślisz sobie, że nigdy czegoś wcześniej takiego nie doświadczyłeś.
And it just seems to fit together instantly like a jigsaw puzzle, kind of like the missing that hasn't been there for a long time, and wow, magic happens.
I po prostu wszystko wydaje się do siebie pasować natychmiast, jak puzzle, jak brakujący element, którego od dawna brakowało i nagle cała ta magia ma miejsce.
So that's one sign, and the reason why that happens is because twin flame, what happens is it's a divine masculine energy and divine feminine energy that separates, separates, and then the third sign is attraction coming back together.
Więc to jest pierwszy sygnał. I powodem, dlaczego tak się dzieje, jest to, że bliźniaczy płomień rozdziela męską i żeńską energię, która potem znowu się przyciąga i łączy.
So it's, it is literally like a missing jigsaw puzzle coming back together. And so that is very common to happen, that everything will kick off and magical instantly, which actually then leads on to the second sign, which you start to, when you speak to them, realize there's so many commonalities in your upbringing.
Więc jest to dosłownie jak brakujący element w układance. I tak się często zdarza, że wszystko się wspaniale zacznie i tak po prostu wydaje się natychmiast magiczne, co właściwie prowadzi do drugiego sygnału. Ma on miejsce wtedy, kiedy rozmawiasz z tą osobą i zdajesz sobie sprawę, że macie tak wiele różnych cech wspólnych w swoim wychowaniu.
It's almost like living like a parallel universe with somebody. So you see the second sign, the commonality.
Prawie jak lustrzane odbicie.
It's like living a, a, a parallel universe.
Jest to prawie jak równoległość we wszechświecie.
When you meet them and you start understanding, hey, what was your upbringing? What, what did you do growing up?
Kiedy kogoś poznajesz i zadajesz mu pytania na temat jego wychowania, co robił dorastając, jaki był jako nastolatek, nagle się orientujesz, że pasujecie do siebie prawie tak, jak bliźniacze tożsamości.
Uh, how were you as teenagers? And did you rebel? Did you do this and everything? Everything starts to match up. Like, almost like your identical twin or something like that somewhere else. And then because of nature and the, the way the soul is, again, the energy is, everything works in parallel, except maybe even on the other side of the world.
Następuje wtedy wyrównanie za pomocą natury i energii. Te wszystkie wspólne cechy to jest właśnie drugi sygnał.
So that's kind of commonalities. Then the third sign is all of the battle between the two, because twin flame is like fire here, fire here, and then everything goes crazy, and you start, you start, um, there's a lot of arguments that will kick off.
Trzeci sygnał to pewnego rodzaju bitwa pomiędzy parą, bo podwójny płomień jest jak ogień, który pali.
There's a lot of um, this, there's actually agreement and then disagreement.
Wszystko wariuje i zaczyna się dużo kłótni, potem następuje zgoda i znów spór.
And the reason why that happens is because imagine this, Imagine if it's almost like doing mirror work, because you are so alike, it means that all of the things that you know about yourself that you're not good at, or you think are your disadvantages, you see in the other person, right?
Można to porównać do lustrzanego odbicia. Ponieważ jesteście do siebie tak podobni, wszystkie rzeczy, które wiesz o sobie, że nie jesteś w czymś dobry, znasz swoje wady i widzisz je w drugiej osobie. To cię irytuje dziesięć razy więcej, ponieważ rozpoznajesz to u siebie. Właściwie bardzo często, kiedy zaczynasz się denerwować tym, co mówią, przez co przeszli albo co zrobili, to właściwie dlatego, że z pewnego powodu nie zaakceptowałeś wszystkiego, czym jesteś ty.
And it annoys you, frustrates you, pisses you off like ten times more because you recognize that in yourself. So actually, a lot of the time when you start getting annoyed by what they say or what they've been through or what they've done, that's because you, for some reason, haven't accepted everything you are.
Nie dojrzałeś jeszcze do pełnej akceptacji. Wtedy bardzo szybko robi się chaotycznie.
You haven't come to that full acceptance.
Będziesz miał te magiczne chwile,
And so it becomes very chaotic very quickly also.
potem mała bitwa i znów magia i tak na przemian.
So you'll have those magical moments and then everything will go like there's a little bit of a battle you win, and then you'll have magical moments and it'll keep going in and out and in and out and in and out.
Jest to naprawdę bardzo męczące. To będzie trzeci sygnał, że to jest twój bliźniaczy płomień. Na zakończenie tego wideo chciałbym poradzić wam, jak sprawić, żeby to właściwie działało, ponieważ dla wielu ludzi to nie działa zbyt dobrze.
And it's extremely, extremely, extremely tiring. So that's the third sign to note that that is your twin flame.
To jest pewien typ silnej pary, gdy następuje za dużo starć i zbyt wiele rzeczy, które wzajemnie frustruje.
Now, what I'd like to finish off with is how to actually make it work. Because for a lot of people, it doesn't work too well.
Żeby związek bliźniaczych płomieni faktycznie działał, omówię kilka rzeczy.
Like it's almost like a like a power couple type thing, and it doesn't work too well because there's too much clashing and there's too many things that frustrate each other there.
Numer jeden to skuteczna komunikacja.
So to make twin flame relationship actually work is down to a few things.
Jakie jest znaczenie skutecznej komunikacji?
Number one is effective communication.
Powiedzmy na przykład, kiedy wszystko się zaczyna, chodzi o to, jak zrozumieć inną perspektywę i komunikować się na innym poziomie.
Effective communication meaning when things, let's say for example, when, when, when everything kicks off, it's about how to understand the other perspective and communicate on a different level.
I nie wstrzymywać swojej komunikacji, ale użyć właściwej tonacji, właściwych sformułowań.
And not hold back on your communication, but use the right tonality, use the right context so you don't end up pissing the other person off.
Aby nie zdenerwować innej osoby, próbuj rozpoznawać rzeczy, które ją prowokują. Gdy dwie takie osoby połączą się ze sobą, mogą stworzyć prawdziwą magię.
So you start recognizing what are the things, what are the triggers that's triggering the other person. Because at the end of the day, it is very powerful when two do come together because you can create real magic, but it's tough.
Po drugie, jeśli jesteście na drodze samorozwoju w tym samym czasie i na tym samym etapie, to będzie to bardzo pomocne. Gdy jedno z was doznaje przebudzenia trochę wcześniej, to ta druga osoba pozostaje w tyle i tworzy się jeszcze większy chaos.
The second thing is if you are on the self-development journey at the same time, on the same part of the journey, because sometimes because one gets awakened a little bit faster than the other and the other one's left behind, then it creates even more chaos.
Więc jeśli oboje uczęszczacie na seminaria lub czytacie książki, czy oglądacie filmy, czy cokolwiek robicie w celu swojego samorozwoju, jeśli robicie to razem, to posiadacie wspólną komunikację.
So if both of you, whether you attend seminars, whether you read books, watch videos, or whatever, whatever it is you do for your self-development, if you do it together, and then you have this communication where you learn and grow your love and develop together, right?
Oboje uczycie się i rozwijacie swoją miłość i rozwijacie się wzajemnie.
So that's the second thing. The third thing is to come to acceptance.
Trzeci punkt to dojście do akceptacji.
And this is come to, come to acceptance for yourself, who you are, self-love.
Do akceptacji samego siebie. Akceptacji miłości do siebie. I obie osoby powinny ćwiczyć to w tym samym czasie.
And both should be practicing at the same time, in parallel.
Akceptuj miłość własną i jaki jesteś.
So in self-love, accepting who you are, what you are, accepting your flaws, your weaknesses, your strengths, everything.
Zaakceptuj swoje wady, słabe strony i mocne strony. Gdy zaakceptujecie siebie samych i siebie nawzajem, to dojdziecie do tej harmonii, w której wspólnie możecie współżyć.
And then you want you to accept yourself, both sides, that this this harmony, this peace Harmony to
To trudna droga, ale jeśli oboje chcecie podjąć ten wysiłek, oboje naprawdę tak bardzo czujecie miłość i oboje macie ten sam poziom przebudzenia duchowej praktyki, wtedy może być to magiczne doświadczenie.
but right. So <laughs> um, both want to make that effort, really feel so, so much love, and you both have the same level of awakening, uh, spiritual practices, then um, it can be a magical experience. And finally, if you're new to this channel and you haven't already, remember, remember to hit that subscribe.
Pamiętaj, jeśli jesteś tu nowy, to subskrybuj, zalajkuj i włącz powiadomienia, aby nie opuścić następnego wideo. Wróćcie do tego odcinka i skomentujcie poniżej, jak powiodła się wasza manifestacja. Dziękujemy i do następnego razu. Namaste.